Kobiety dzielą się na dwie kategorie. Pierwsza to te, które kochają mężczyzn potrafiących wciągnąć lodówkę na piąte piętro bez windy. Druga to te, które kochają mężczyzn mogących zapłacić za pracę mężczyzn z pierwszej kategorii. Przykład kobiecej przyjaźni. Żona nie wraca na noc do domu, a rano mówi, że spędziła noc u koleżanki. Mąż dzwoni do 10 jej przyjaciółek, ale wszystkie twierdzą, że nie spędziła nocy u nich. Przykład męskiej przyjaźni. Mąż nie wraca do domu na nocowanie, a rano mówi, że nocował u kolegi. Żona dzwoni do 10 przyjaciół męża. 5 z nich twierdzi, że spędził noc u nich, a kolejnych 5 twierdzi, że nadal u nich jest. Wykładowca Akademii Weterynaryjnej prowadzi wykład na temat inseminacji bydła. Dobry byk rozpłodowy powinien wykonywać do 12 kopulacji dziennie. Nagle z pierwszego rzędu rozlega się kobiecy głos.
Ile pan powiedział? Proszę, powtórz.
Do 12 razy dziennie, odpowiada wykładowca. Z pierwszego rzędu odzywa się kobiecy głos.
Proszę, powtórz to głośniej dla studentów w ostatnim rzędzie.
Następnie męski głos z ostatniego rzędu mówi:
Przepraszam, panie profesorze, czy to ma się dziać z jedną krową, czy z 12?
Oczywiście, że z 12, odpowiada wykładowca.
W takim razie proszę o głośniejsze powtórzenie DLA studentki z pierwszego rzędu.
Pułkownik budzi się w środku nocy i widzi w swoim łóżku adiutanta kochającego się z jego żoną. Pierre, co to jest? Co ty tu robisz?
Spokojnie, pułkowniku, śpij, to tylko sen.
Pułkownik przewraca się na drugi bok i wzdycha. Co do diabła, już trzeci tydzień mam ten sam sen. Młoda matka i jej sześcioletnia córka podróżują autobusem. Dziewczynka bardzo uważnie wygląda przez okno. Nagle zauważa samotną prostytutkę na poboczu drogi i pyta matkę.
Mamo, co ta kobieta robi sama na drodze?
Ta kobieta zrobiła zakupy i czeka na męża, który ma po nią przyjechać samochodem.
Kierowca autobusu słyszy to wszystko i nagle włącza się do rozmowy. Dlaczego oszukujesz dziecko? To prostytutka, która kocha się z różnymi mężczyznami za pieniądze. Dziewczynka chwilę się zastanawia i w końcu ponownie pyta matkę.
Jeśli ona się kocha, to znaczy, że potem ma dzieci. Ciekawe, kim zostaną, gdy dorosną.
Zostają kierowcami autobusów.
Odpowiada jej matka. Pewnego zimowego poranka para słuchała radia podczas śniadania. Speaker zapowiedział.
Dzisiaj spadnie około 25 cm śniegu. Prosimy o parkowanie samochodów po parzystej stronie ulicy, aby nie przeszkadzać sprzętowi do odśnieżania.
Żona wyszła na zewnątrz i przejechała samochodem. Tydzień później przy śniadaniu ponownie usłyszeli komunikat.
Dzisiaj spodziewane są opady śniegu do 30 cm.
Prosimy o parkowanie samochodów po nieparzystej stronie, aby nie przeszkadzać sprzętowi do odśnieżania.
Żona ponownie wyszła na zewnątrz i obezwładniła samochód. Tydzień później sytuacja się powtórzyła. Speaker ogłosił...
Uwaga! Dziś spodziewane jest 35 cm śniegu.
Nagle radio się wyłączyło. Żona zbladła i z niepokojem w oczach zapytała.
Kochanie, nie wiem, co robić. Po której stronie ulicy mam zaparkować samochód, żeby nie przeszkadzać pługowi?
Z miłością i zrozumieniem w głosie, jak prawdziwy mąż blondynki, mąż odpowiedział: kochanie, dlaczego tym razem nie zostawisz samochodu w garażu? Rodzice małego Woldemara poszli do sypialni. Pod drzwiami ich pokoju stoi syn i podsłuchuje rozmowę rodziców.
Kochanie, bardzo chciałabym urodzić dziewczynkę.
Dobrze, kochanie, obiecuję ci, że na pewno będziemy mieli dziewczynkę. Nagle do pokoju wbiega Woldemar.
A ja potrzebuję nowego smartfona, słuchawek i roweru.
Taksówka wozi kobietę po mieście. Kierowca wyzywa ją niemiłosiernie, przejeżdża na czerwonym świetle i ignoruje innych kierowców. W końcu kobieta nie wytrzymuje i mówi.
Kierowco, jedź ostrożnie. Mam w domu 8 dzieci.
Taksówkarz, odwracając się ze zdziwieniem, mówi.
O mój Boże, i ta kobieta każe mi uważać?
Młody lekarz przyjeżdża do prowincjonalnego miasteczka, aby zastąpić odchodzącego na emeryturę lekarza. Stary lekarz sugeruje, aby jego kolega zrobił kilka obchodów razem, aby pacjenci przyzwyczaili się do nowego przybysza. Starsza kobieta, którą odwiedzili najpierw, skarżyła się na bóle brzucha. Nawet nie badając pacjentki, starszy lekarz poradził jej, aby jadła mniej owoców.
Ale jak to, kolego? Postawiłeś diagnozę nawet nie badając kobiety.
Oburzył się młody lekarz, gdy wyszli na werandę. Widzisz, kolego, odpowiedział stary lekarz, upuściłem stetoskop, a kiedy się po niego schyliłem, zauważyłem w koszu na śmieci mnóstwo skórek od bananów. Dlatego doszedłem do takiego wniosku. Młody lekarz podczas kolejnej wizyty kontrolnej postanowił zrobić to samo. Kobieta w średnim wieku skarżyła się na spadek sił.
Kobieto, za dużo energii poświęcasz kościołowi. Powściągnij trochę swój zapał.
Poradził pacjentce młody lekarz. Niesamowite, kolego, powiedział oszołomiony stary lekarz. Jesteś bardzo blisko prawdy. Jak ci się to udało?
Upuściłem stetoskop, a kiedy się po niego schyliłem, zobaczyłem pod łóżkiem księdza.
W ramach eksperymentu naukowcy zasiedlają dwie bezludne wyspy ludźmi. Na jednej pozostawiają 25 kobiet i jednego mężczyznę, a na drugiej 25 mężczyzn i jedną kobietę. Po pewnym czasie eksperymentatorzy przychodzą sprawdzić wyspę, na której jest jedna kobieta i 25 mężczyzn. Patrzą i są zachwyceni. Wszystko jest posprzątane, wszędzie panuje porządek, ścieżki są posypane piaskiem.
A kobieta siedzi na tronie i krzyczy.
Jerzy, jakim piaskiem kazałam ci posypać ścieżkę?
Czerwonym!
A jakiego piasku użyłeś?
Żółtego.
No to słuchaj, jaki był twój numer? 5? A teraz będziesz 25.
Przypływają na wyspę, gdzie mieszka 25 kobiet i jeden mężczyzna. Patrzą, a wszędzie brudno, palmy powalone, wokół kompletny chaos. Na samym szczycie palmy siedzi mężczyzna, a kobiety otaczają go i krzyczą.
Jogan, zejdź, 5 minut już minęło.
Jest egzamin na Wydziale Pediatrycznym Uniwersytetu Medycznego. Student ostrożnie podniósł bilet i znalazł takie pytanie. Podaj 5 zalet mleka matki w porównaniu z mlekiem krowim w żywieniu niemowląt. Student z wahaniem zaczyna odpowiedź.
Po pierwsze jest zawsze świeższe, po drugie jest czystsze, po trzecie jest zdrowsze, po czwarte kobieta ma ją zawsze przy sobie i wreszcie po piąte jest zamknięty w tak pięknym naczyniu.
Komisja jednogłośnie przyznała uczennicy najwyższą ocenę. Przychodzi rolnik do lekarza. Słucham, mówi lekarz.
Wszystko w porządku, doktorze, ale mam problem z żoną. Ostatnio jest przygnębiona, płaczliwa i często rozdrażniona.
Od jak dawna utrzymuje pan z żoną stosunki intymne?
Wiesz, doktorze, nawet nie pamiętam, to było dawno. Mam teraz tyle do zrobienia w terenie, że nie mam czasu dla żony.
Jak to możliwe? To przede wszystkim kobieta potrzebuje twojej uwagi.
No właśnie, kiedy? Nie mam na to czasu.
Jak daleko jest twoje pole od farmy?
Około kilometra.
Radzę ci zrobić tak. Kiedy jesteś na polu i chcesz, żeby żona do ciebie przyszła, weź strzelbę i strzel w powietrze. Żona usłyszy, przyjdzie do ciebie i zostaniecie sami.
To po prostu genialne, doktorze.
2 tygodnie później rolnik wraca do lekarza. Jest zapłakany i bardzo się martwi. Czy moje rady pomogły? Pyta lekarz.
Wie pan, doktorze, na początku wszystko było w porządku, a moja żona była szczęśliwa. Ale potem zaczął się sezon polowań i nigdy więcej jej nie zobaczyłem.
Zmarł mężczyzna. Odbył się pogrzeb. Wszyscy wyszli, tylko niepocieszona wdowa i jakaś inna, nieznana kobieta pozostały przy grobie. Wdowa patrzy na nią i pyta.
Przepraszam, kim pani jest? Nie znam cię.
Jestem kochanką pani męża. On nie mógł mieć kochanki. Był wspaniałym człowiekiem rodzinnym. Spędzał każdy wieczór w domu, każdy weekend z rodziną i przynosił do domu każdego grosza ze swojej pensji.
A my mieliśmy dość jego przerwy obiadowej i premii.
Hydraulik wyjaśnia swojemu uczniowi zasady etykiety zawodowej. Pracując w cudzych mieszkaniach, można nieraz znaleźć się w bardzo delikatnych sytuacjach, ale zawsze ujdzie to na sucho, jeśli jest się taktownym. Weźmy jeden dzień jako przykład. Wszedłem do łazienki, żeby coś naprawić i zobaczyłem kobietę, która się myła. Odsunąłem się, mówiąc, przepraszam pana. Kobieta pomyślała, że nie przyjrzałem się dobrze i szybko o mnie zapomniała. Następnego dnia uczeń hydraulika pojawił się w biurze ze złamanym nosem, podbitym okiem i w potarganym ubraniu. Co się stało? Wykrzyknął szef.
To efekt twojego upomnienia. Zostałem wezwany do hotelu, aby naprawić cieknący kran w jednym z apartamentów DLA nowożeńców. Wszedłem do pokoju i zobaczyłem kochających się nowożeńców. Wtedy zdałem sobie sprawę, że mąż mnie zauważył, a ja, pamiętając, co powiedziałeś, zdjąłem kapelusz i powiedziałem: przepraszam, panowie.
Pewna kobieta przyszła do Konfucjusza i zapytała, czym różni się poligamia od poliandrii. Konfucjusz postawił przed nią 5 czajniczków i 5 filiżanek i powiedział: nalej herbaty do 5 filiżanek z jednego czajniczka. Czy ci smakuje?
Podoba mi się.
A teraz nalej herbaty do jednej filiżanki z 5 czajniczków. Smakuje ci?
Podoba mi się jeszcze bardziej.
Głupcze! Krzyknął Konfucjusz. Zepsułaś taką przypowieść. Kobieta zapytała mędrca.
Dlaczego mężczyzna, który ma wiele kobiet, jest dobrym człowiekiem, a kobieta, która ma wielu mężczyzn, jest uważana za nikczemną?
Mędrzec odpowiedział: ponieważ klucz, który może otworzyć wszystkie zamki, jest dobrym kluczem, a zamek, który można otworzyć każdym kluczem, jest złym zamkiem.